Cześć, z tej strony Asia. Witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj zapraszam na karteczki. Będą to proste karteczki, takie dość uniwersalne, myślę, że na wiele okazji i przede wszystkim szybkie do zrobienia, więc takie karteczki last minute. <laughs> Dobrze, zaczniemy sobie może od kwadratowych. Mamy tak, pierwsza, wykonana na takiej żółtej bazie, takiej mieniącej się. I tak, w zasadzie wykorzystywałam tutaj w tych kartkach jakieś pojedyncze karty papierów z różnych kolekcji, jakieś skrapki, kwiatuszki, które sama zrobiłam, napisy z różnych kolekcji, jakieś takie dodatki, trochę takich elementów wypychanek z tych bloczków kreatywnych z Actiona, ale to Wam pokażę i będę mówiła. Więc tutaj mamy taką w zasadzie kartę i panel. Panel jest podniesiony na pianeczkach i karteczka dość płaska, żeby mogła wejść praktycznie do koperty. Więc mamy tutaj takie skrapeczki, motylki, kwiatuszki papierowe, które wykonałam sama. Tutaj też takie malutkie papierowe kwiatuszki, tutaj tagi, kawałek serwetki, napis taki uwypuklony i listeczki. Także tak prezentuje się pierwsza karteczka. Tak jak mówię, są to bardzo prościutkie karteczki do wykonania w chwilę. Takie na zasadzie podziękowania, ewentualnie dodatku do prezentu. Tak, to by była pierwsza. Kolejna również taka kwadratowa. Tym razem wykonana na takiej różowej bazie, też właśnie taki papier świecący, mieniący. I mamy kartę, taką przyklejoną troszeczkę po skosie, kolejną kartę, przyklejone takie trzy ramki. O, motylek, tutaj kawałek skrapka, kwiatek wykonany przeze mnie, tutaj ym, plastikowe listeczki, listeczki papierowe, motylki i cekiny. Także tak prezentuje się druga karteczka. Tu jeszcze mamy zegar. Tak. Kolejna, też bardzo prościutka, wykonana na takiej kremowej bazie. O. Mamy taki złotawy papier. To jest akurat papier z Actiona. Tutaj dwa paseczki również, to są jakieś skraweczki z bloku z Actiona. Skrapek, kwiatuszek wykonany przeze mnie, on jest potuszowany na brzegach, żeby był taki, wiecie, wyrazisty. Tutaj napis, także też bardzo taka prościuteńka karteczka.
Tak. Kolejna kartka wykonana na zielonej bazie, też taki papier właśnie błyszczący. I tak, mamy kartę z bloczka, też z Actiona. Tutaj skrapeczki takie poprzyklejane fikuśnie. To jest właśnie naklejeczka z tych naklejek z Actiona, takie trzy D. Ja ich trochę mam. Bardzo mi się one podobały, jak kupowałam, natomiast nie bardzo miałam, mam na nie pomysł, natomiast wydaje mi się właśnie, że w tych kartkach takich prostych one się sprawdzą, więc je będę wykorzystywać do tych kartek. Tutaj mamy kompozycję, takie listeczki, sizal, gaza, no i kwiatuszek. Także tak wygląda kolejna karteczka. Dobra. Następna, wykonana też na takiej kremowej bazie, też bardzo prościutka. Mamy poprzyklejane skrawki papieru, tutaj też kolejny, tutaj kawałek serwetki. Tutaj ten panel jest podniesiony na pianeczkach, to jest taka rameczka. No i tutaj właśnie ta naklejeczka też z tych actionowych. Tak, tak. Dobra. Kolejna karteczka w kwadracie, również na kremowej bazie. I mamy tak, taki ciemniejszy papier w kropeczki, połączone dwa papiery. To jest papier też właśnie z jakichś wypycha-, wypychanek. Tutaj mamy koroneczkę na łączeniu tych papierów. One są podniesione na pianeczkach. No i tutaj też naklejka actionowa, też taka trzy D. <clears throat> Tak. Kolejna karteczka. O, też na kremowej bazie. Też dwa papiery. Ten jest podniesiony na pianeczkach. Tutaj kolejny papier, skrapeczek i taka delikatna kompozycja. Kwiatuszek wykonany przeze mnie. Mamy gazę, troszkę z zielonego sizalu. Tutaj mamy też wycinanki i listeczki potuszowane tuszem Old Paper. Tak, tak się prezentuje kolejna. Następna, równie prosta. Tym razem na takiej tutaj, może tak nie widać, ale to jest taka lawendowa baza. O, mamy taki srebrny, mieniący się papier. To jest też z Actiona. Kolejny papier podniesiony na pianeczkach. Taki galaksy, tak. Skrapek, kwiatuszek wykonany przeze mnie. O. No i napisik też taki podniesiony, uwypuklony. Także tak się prezentuje kolejna karteczka. I ostatnia.
Wykonana na kraftowej bazie. Tutaj w związku z tym, że mam taki papier kraftowy, że on z jednej strony jest ładny, a z drugiej strony niekoniecznie, to z tyłu okleiłam też, w środku też wykleiłam kartkę. A z przodu prezentuje się w ten sposób. Mamy papier kolejny podniesiony na pianeczkach. Tutaj kawałek serwetki, listki, skrapek. Tutaj kwiatuszki wykonane przeze mnie, materiałowe listki, cekinki, no i napisik. O, także tak się prezentuje ostatnia z moich y, karteczek. O. Także myślę, że taki też pomysł na wykorzystanie właśnie zalegających papierów, jakichś właśnie naklejek, dodatków, z którymi niekoniecznie wiemy, co zrobić, a do karteczek y, możemy wykorzystać. Także myślę, że jeszcze y, nie jeden taki właśnie zestaw, czy taka seria karteczek powstanie. Także na dzisiaj Wam oczywiście bardzo serdecznie dziękuję. Jak zawsze zachęcam do komentowania, zachęcam do subskrypcji mojego kanału. A dzisiaj pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnym filmiku.